Siemano. Zrobimy to tak. Teraz wam pokażę wschód słońca. Bo wstałem ponad godzinę wcześniej, żeby tutaj wyjechać. Soczek mam. Zawinąłem z domu. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, jest piękna pogoda, naprawdę. Pięknie, piękne widoki. Ładnie słoneczko wstaje i od razu mi się serce cieszy, powiem wam szczerze. Strasznie uwielbiam te widoki. Na chwilę się tam zatrzymam, wam pokażę i pogadamy. Słuchajcie, ja wiem, że Adrian może czeka, będzie czekał na mnie, ale ja muszę zrobić te zdjęcia. To jest po prostu unreal, nie? Gdzie ja dzisiaj jestem? Jak to wszystko pięknie wygląda. <laughs> Chodźcie, chodźcie ze mną. Telefon zabieram. Telefon, samochód zostań tutaj. Muszę ręczny pamiętać, żeby zaciągać. Ja pierdzielę, jaki kosmos, nie? <laughs> Zobaczcie. Ja, gdzie ja mieszkam, słuchajcie. Mówię wam, jestem ciągle na wakacjach. To jest to. To jest właśnie to. Słuchajcie. Tam stoi jeden lotniskowiec po prawej stronie. Dzisiaj. Ale numer. I jeszcze ten przypływ, ta woda rozbijająca się tej... Nie, no ładnie. Słuchajcie, przepięknie. Lecimy do Adriana. Słoneczka wam życzę. I co? Urywa głowę, nie? Urywa głowę. Gdzie, Rafał, zostawiłeś klucze właśnie? I to jest dobre. Urwało Rafałowi głowę. Nie no, czad, komando. Jesteśmy bardzo krótko po wschodzie słońca. O, naj. Tak, nie, to słabo widać. Tutaj lepiej za szybę. Super. Co wam mogę powiedzieć? A, jeszcze drzwi miałem zobaczyć z tyłu.
Wczoraj musiałem zabrać drabinę i nie zamknąłem drzwi chyba z tego wynika. O, tu widzę, że ktoś chodniczek robił sąsiadowi i sąsiadowi. Z płyteczek ładnie. Bardzo ładnie, podoba mi się. Sąsiedzi się chyba złożyli razem, żeby podejście do domu wyglądało podobnie. Ładnie, schludnie, podoba mi się. Tylko zastanawiam się, czy to nie jest śliskie takie tutaj, szczególnie przy wodzie. Czy oni się nie zabiją, jak tu będzie rosa. Wszyscy po kolei zatrzymują się, robią zdjęcia. Teraz dziewczyna następna się zatrzymała rowerem. Nie no, jest przepiękny widok, słuchajcie. Przepiękny. Przepiękny. Lecimy do Adriana. E, zobaczymy się za chwilę i pogadam z wami już w trasie. Dobra. Minęliśmy zjazd na parking, który jest tam. A tu już jest wyjazd na autostradę. Jest jakiś pan z wózkiem. Wyrzuca śmieci. Myślałem, że wyrzuca kanapki, bo oni często wystawiają później jedzenie przeterminowane albo... Nie, ono nawet nie jest przeterminowane. Przecież to, to jest też jakaś globalna akcja tutaj. Co z dwa razy w tygodniu stoją wózki na stacjach benzynowych, na przykład z kanapkami, które są jednodniowe. To normalnie wystarczy podjechać, wziąć i, i jedzenie za darmo. Idę do jakiegoś super ubogiego serwisu w ogóle, to wygląda strasznie. Strasznie, naprawdę strasznie. Widzicie to? To jest zabarykadowane, nie? Czyli możecie wyciągać pieniądze, ale nie wyciągniecie pieniędzy. A tam naprzeciwko na stacji benzynowej jest napisana kartka, że cash only tylko. To wyobraźcie sobie, w jakiej sytuacji jesteście. Nie możecie zapłacić za benzynę. <coughs> A, a cash point nie działa. Dobra, kupmy kawę. Tak to wygląda, słuchajcie, w środku. Czekam za kawą w Coście. I zaraz jedziemy dalej. Jesteśmy, słuchajcie. Więc dojechaliśmy. Stoi auto, klientki nie ma, ale mąż podobno jest. E, dach wygląda tak. I tam, bo to jest bungalow, jest izolacja, którą musimy wyjąć i wrzucić nową. Więc trochę atrakcji przed nami. E, ja to mierzyłem, ale to zmierzymy jeszcze raz. I musimy też oczywiście wejść do środka. Musimy jechać do sklepu, kupić trochę worków. Muszę zadzwonić do klientki, żeby zrobiła nam mały przelew. I będziemy sobie działać. Do tego mamy tam pas taki do poprawy z drugiej strony, to wam wszystko pokażę. Yy, co, fukam, nie? Let's go.
Słuchajcie, izolacja w tym dachu, ale ja tutaj już się trochę rozpędziłem, bo podniosłem płytki dachowe, żeby zobaczyć, co tu się odpierdziela. Dlaczego ten cały pas tutaj, gdzie jest rynna, ta cała zabudowa, która jest pod rynną, wszystko jest zniszczone i już wiemy dlaczego. Tu ogólnie w miarę wszystko wygląda ok, więc my to oczyścimy, zasilujemy i powinno być cacy. Ale tu niżej, muszę zejść niżej, żeby wam pokazać bardziej. Ciężko gdzieś stanąć ogólnie, jak się ma tylko jedną rękę. Ja może na tą drabinę się wbiję. Trzymaj drabinę, żeby nie odpłynęła. No ja wiem. Super. Ogólnie trzeba uważać, żeby nie poniszczyć tutaj tego, co jeszcze zostało po tym dachu, bo my nie jesteśmy tu, żeby dach robić cały, tylko żeby napra- naprawić ten pas. Okazuje się, że ten pas nie jest w najgorszej kondycji, więc go my oczyścimy, zasilujemy. Wymieniać nie ma co, bo ten pas jest dobry i wodę odprowadza tak, jak powinien. Problem jest tutaj. Tu zabrakło, słuchajcie, papy. Ona została zniszczona może przez ptaki, może przez coś innego. Z automatu woda, która się tutaj wlewała, ponieważ ta obróbka już też dookoła tego pasa wyglądała jak wyglądała. Ta woda gdzieś się tutaj musiała pojawiać, szczególnie w tej sekcji tutaj dolnej. Yy, zaczęła penetrować wszystko, co jest pod spodem, czyli w środku nie było mokre i to jest cały plus. Czyli ogólnie też świadectwo na to, że ten dach jeszcze jest w dobrej kondycji. Choć moim zdaniem trzeba było już pomyśleć o tym, żeby zacząć inwestować, bo ta papa jest pozarywana w ten sposób, że może nie wpadł nikt w nią, ale widać już, gdzie ona poopadała między joistami, bo tutaj dachy, wiecie, w tym kraju to jest taka trochę sztuka, nie? Nie robi się tego tak jak w Polsce, że się deskuje i kładzie papę. Tu się kładzie papę jako membranę między, między, tak, między joistami, czyli między tymi krokwiami, które lecą. I to jest cały dach tak naprawdę. Później pojedynczo batony już nawet nie idą, batony najpierw tak, a później tak. Więc tej wentylacji też jest brak. To, że ona się zapoda- pozapadała, to nawet lepiej dla tej wentylacji poddachówkowej. Ale też widzicie, że tutaj jest ogólnie taki cyrk. I to pewnie na całym dachu dookoła jest, że papa kończy się przy ścianie wewnętrznej. Już nie została doprowadzona dalej. Więc jak tu przeciekała woda, ponieważ ten cały beton wypadł, ogólnie już leży tu, To jest takie uzupełnienie, też angielska metoda. Idzie pas cementowy, wyprowadzony pona, poza granicę dachu, później idzie dachówka i tą szczelinę wypełnia się betonem. Ten beton już praktycznie tu nie istniał, więc z automatu ta woda penetrowała też wszystko, co tylko mogła, od samej góry płynęła tu na face. Więc ogólnie rzecz biorąc, tu mamy poukładane płytki z powrotem, żeby wróciły na swoje miejsce. Beton wypadł. I tak szczerze, szczerze, to pewnie będziemy musieli tutaj to uzupełnić jeszcze raz, pouszczelniać, żeby ta woda, która się dostaje tu, nie płynęła sobie tam do środka, nie daj Boże, na face i znowu nie skraplała się tutaj. Także to jest taka sztuka, powiem wam, uratować to trochę. Rynna, która tu jest, też jest ze spadkiem w ogóle w drugą stronę. No ale to już jest inna bajka. Naszym zadaniem jest zrobić wszystko teraz, żeby ta woda, która się pojawi nawet tu, na tym pasie, po obróbce betonowej, nie... w ogóle żeby się nie dostała. No. Musimy to uszczelnić. Także posprzątam to, jadę do sklepu po, po materiał jakiś, który jest mi potrzebny i działamy, słuchajcie. Let's go. Justyna, jak to widzisz, to chciałem powiedzieć, że cię pozdrawiamy spod Skrupixa. Kupiliśmy pierdoły i wracamy już. See you in a minute. <laughs> Co ja wam powiem? Jest bardzo ciepło. <laughs> Jest bardzo ciepło. To jest bardzo ciepło. Strasznie nam się to podoba. Adrian właśnie już jest na lofcie. Zacznę tam zbierać izolację. Za chwilę tam wejdę do niego, to wam pokażę. Ja już sobie poprzynosiłem wszystkie graty chyba, które mi są na teraz potrzebne. Pierwsze co, zacznę oczyszczać najpierw ten kan- kanał, który tam otworzyłem. Spadowy. Jakkolwiek on się tam nazywa fachowo, nie wiem, ale na pewno muszę się tym zająć. Poza tym, <clears throat> jak już wszystko będzie oczyszczone, naprawię tą dziurę. Muszę tutaj rozebrać trochę, ile się da, żeby dostać się do tej konstrukcji, albo przynajmniej ją zbić w całość. Muszę odebrać, za chwilę pogadamy. Przemaluję to bitumenem tam ten cały kanał i zaczniemy układać. A, jest zamaskowany bandyta. Czy ja radio wyłączyłem, bo coś mi się tu nie wyłącza. Nie pokazałem wam tego loftu, bo ja co chwilę coś tutaj załatwiam. Teraz słuchajcie, dla klubu, który założyłem, Fiata sto dwadzieścia sześć P. Znaczy praktycznie sformalizowałem wszystko. Co to nawet gumaka dziesięć sekund znalazłeś? Super. Tutaj do góry nie wejdziemy teraz, bo drabinę mi, mi się spuści ten. Czekaj. Jak to się odblokowuje?
Tu jest ogólnie ciężko trochę z wejściem, bo zlew jest przy naszym tyłku. Ktokolwiek wymyślił te wejście na loft, to miał talent. Miał, miał, miał wyobraźnię skubaniec. Więc ogólnie rzecz polega na tym, żeby to wszystko, co tutaj leży, wyciągnąć. Mamy maski, mamy worki. No i co? I, i najpierw od tego trzeba zacząć. Jeżeli uda się nam to wyjąć dzisiaj, to spoko. Jeżeli jutro też spoko. I będziemy myśleć o położeniu nowej izolacji. Cała, cała procedura. Najgorsze jest to, że jest to syf, kurz. I bez takiej maski, o, się nie obejdziecie. Dziękuję. Słuchajcie, jest skwar, nie? Jest totalny skwar. Podniosłem trochę te koryto. Patrzę, tu papa jest w miarę ok. Wszystko omiotę, oczyszczę tak naprawdę. Podłożę tutaj membranę. Tu wszędzie, gdzie jestem, tu muszę ją wywinąć, bo jej brakuje. Tak jak widzicie, już ona po prostu zniknęła. Ciężko to jakikolwiek napinać sposób, bo no bo jest tragedia. Spróbuję to podwinąć ile się da, ale tak szczerze, to trzeba było wszystko zdjąć, nie? Nie ma innej opcji, no nie, nie jesteście tutaj magikami, słuchajcie. Nikt nie jest. Więc najlepszą opcją to po prostu było wszystko podnieść, podnieść tą membranę, nałożyć tak jak trzeba, bo każde dotknięcie to ją praktycznie rwie, nie? Ona jest w takiej kondycji. Więc bardzo ostrożnie tutaj chodzę. Yy, jeszcze nic mi się nie udało uszkodzić, ale tak im dłużej tu stoję, tym gorzej ten dach dla mnie wygląda, powiem wam szczerze, bo no, to już zostawię bez komentarza. Ktokolwiek to robił, to nie jest wina klienta, to jest po prostu ta osoba, która to robiła i tyle. A my musimy teraz sobie z tym poradzić. Face już naprawiłem, ściągnąłem go do kupy, więc to jest plus. Zamiatam, sprzątam, naprawiam, lecimy dalej. Nie wiem, co się dzieje, GoPro dostało gorączki. Słuchajcie, strach chodzić po tym, naprawdę strach. Ja już tu zszedłem, już zamiotłem tam góry. Wypadło jeszcze więcej betonu, słuchajcie, z pomiędzy tych dachówek, gdzie trzeba tam naprawdę sporo tego napchać. Koryto jest szczelne, ja jej tak prze, przemaluję. <clears throat> Tylko teraz nie wiem, czy malować je teraz, czy dopiero, czy w ogóle je malować. Bo one jest ok, nie? Yy, raczej zależy mi najbardziej tutaj na tym ośrodku tej membrany, bo i tym szczycie, bo tu najwięcej wody chyba się dostawało przez ten szczyt, z tego co tak mi się, ta, tak mi się wydaje, słuchajcie, nie? Jeżeli to będzie szczelne i płytki będą szczelne, tam, tam jest połamana jedna niestety na samej górze, róg jest uszczerbiony, gdzie trzeba to zatuszować zaprawą, ale to jest stary dach.
To jest bardzo stary dach. Tutaj już u sąsiada widzę inną dachówkę, to już był wymieniany, może nie, da, nie, nie tak daleko temu, ale był. Tam jest stary, tam jest nowy, tam jest nowy jednak, tam jest nowy. Tam to w ogóle nowy budynek, tu jest w ogóle nowy budynek. Tam trzy domy dalej też już jest dach wymieniony. Myślałem, jak tu przyjechałem, że tu dachy nie były dotykane, ale jednak były. Jest dużo starych, ale jest już dużo nowych pokryć, także mi się wydaje, że główną przyczyną właśnie było to. Nie? No nic. Walczymy, słuchajcie. U. Powiem wam, piękna pogoda. <clears throat> Zaczynam kłaść z powrotem ten pas podrynnowy. Wrzuciłem membranę pod całość, słuchajcie. Wywinąłem, wywinąłem ją tu naprzód, więc powinno ogólnie hulać. Yy, I powoli zacznę składać dach z powrotem, żeby był przykryty. Muszę oczyścić te wszystkie tutaj kawałeczki, które widzicie. <coughs> Strasznie gorąco. <coughs> Strasznie jest gorąco dzisiaj. Ja pierdzielę. Tam na lofcie to już w ogóle Adrianowi współczuję. Przerwę robimy sobie częściej, żeby, żeby było łatwiej żyć. Idziemy napić się wody. Trzymaj dłutko. Thank you. Trzeba delikatnie. Dobra, do jutra one się ułożą. Trochę. Ja je ustawiam jeszcze jutro. Zamiotę. Uwaga, schodzę. O. Ja pierdzielę, co za masakra. Pokaż pan to. Dzień dobry. Zobaczcie. Dach z powrotem wygląda, jakbyśmy go nie robili. A tu jest sporo pracy, sporo gorąco. Zostają mi te dwa trójkąciki, ale je zostawiam na razie. Jutro będę musiał to wszystko obrobić, cały ten pas z, le z lewej, z prawej, cały ten szczyt. Będzie zrobiony. Masakra. Let's go! Pytanie do mister mister Adriana, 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 jaka jest temperatura teraz? Bo chyba udaru dostałem.
Aha.
Powiem wam tak, jest super gorąco. To jest nie wiem ile stopni, trzydzieści jeden i pół stopnia pokazuje.
Ktoś wybrał najgorętszą pogodę.
O co chodzi?
Jest idealnie.
Lato. Coś się ta pogoda trochę pomyliła, ale bardzo się cieszę, że jest ciepło i robimy dach. A nie, że pada deszcz i robimy dach, zobaczcie.
Robi dach, a na, w dachu
Masakra, nie? Tam jest patelnia jak chuj. Ale nic, damy radę, słuchaj.
w środku jest mam.
E, jutro będzie właścicielka, zrobi kawę.
O, nie mogę jej założyć.
Nie? Co?
Nie, bo mnie swędzi wszystko.
Co się umyj, kurde.
Ech, chciałbym. I tylko zimną wodą, nie mogę gorącą.
Zobaczymy się jutro. Nie? Pamiętajcie o nas. Jak będziecie siedzieć w tych klimatyzowanych pomieszczeniach, to my będziemy się tutaj smażyć. Nie? Możecie nam ten lody kupić chociaż. Właśnie, może lody sobie kupimy po drodze. Na wasz koszt. <laughs> Do zobaczenia jutro. Co to jest dzisiaj? Czwartek?
No.
A to wy macie piątek. Ja pierdziu. To nie jest fair. To my, nie? To wy już macie piątek, a my dopiero mamy piątek. Jutro. Do zobaczenia. Cześć, cześć. Lody mamy! Wodę. A jeszcze coś wam powiem. Bo oprócz lodu <laughs> to się nazywa Arizona. <laughs> Drink Arizona. <laughs> No to Arizona dla wszystkich. Zaraz zobaczymy, co to jest. Jak? To jest życie, jak w Madrycie, jak mówią. Jest taki heat wave, że jak wychodziłem stamtąd ze sklepu, to było takie pu! <laughs> Normalnie prawie mnie przewrócił.
Radio R.